Telefonem pomagałem. A ty, Nikodem, kurwa, musisz mi przeszkadzać w robocie. O kurwa. Ty, tego nie wrzucaj, ale pato. Błęda mnie wyjebał, nie chciał jechać. Tu zrób cięcie, majster, jak coś. Siema, Giermarach ruszyło z robotą. Dostałem dzisiaj 7.4 i bezorkowego. Tam Marcin, nie wiem czy widać, ale tam daleko Marcin gnój rozwozi. Już był u mnie i mi powiedzieli, że mam oszczędzać jego ciągnik. Zainteresowany bardzo był, czemu akurat ja i czemu tym. Ale niestety 7.8 jeszcze nie wrócił z naprawy. Ale myślę, że już następny filmik, jaki będzie od nas, to już będzie z 7.8. No i co? Ja sobie teraz wszystko elegancko poustawiam i tak dalej. I widzimy się, jak już zacznę jechać, powiedzmy, na stałe. Dobra, generalnie ustawiłem sobie, zrobiłem tam i z powrotem. No gdzieś tak myślę, że jadę na 30 cm, bo głęboko dosyć po tym gnoju. I oczywiście już miałem telefon od Marcina, żebym jego ciągnik szanował. <laughs> Spokojnie, grubasku, nic się nie martw, wszystko będzie dobrze. I co, może pokażę, jak to wygląda z kabiny ten agregat. Mniej więcej tak. Pokażę może, jak głęboko te łapy wchodzą. Nie wiem, kurde, czy to będzie dobrze widać. O, chyba nie widać jednak. No ale kurde, jest bardzo, bardzo głęboko w sumie. 7.4 ma co robić, no. I co? Cisnę sobie tak 12 na godzinę niecałe. Obroty sobie zblokowałem na 1800, bo tak mi Marcin kazał. I co, no nie wiem, czy tam będzie widać, że Marcin tam jest, no ale jak nie widać, to sorry, musicie uwierzyć, Marcin tam jest. Waltrą, rozrzutnikiem i 6.3 ładuje. A ładuję 6.30 dlatego, bo 6.90 zwykle ładowaliśmy, ale no niestety trzy węże od Orbitrola były do wymiany, z czego jeden pierdalnął wczoraj, znaczy strzelił, przepraszam. I no wczoraj wieczorem jeszcze z majstrem się męczyliśmy, żeby to zrobić. Dzisiaj majster od 13 walczył, żeby to przykręcić i teraz jakoś niedawno skończył. No i jutro już może będzie ładował tym 6.90, chociaż nie wiem, jak ten 6.3 już jest brudny, to chyba do końca tym 6.3 będzie ładował. Manitą nie ładujemy z tego względu, że ciągniki sobie po prostu lepiej radzą w błocie, a jak ładujemy obornik taki pieczarkowy, to się bardzo mocne błoto robi. No i manita też nie ma co ukrywać, pierwszej świeżości nie jest i no trochę zajechana jest. I co? Zaraz zakładam kamerę na łeb i będziecie widzieć, jak to mniej więcej tutaj wygląda. Ja udam, że się nic nie stało, dobra? Dobra, czekaj, błęda skasuję. <clears throat> No, se kamerę założyłem na głowę. Po małych przeciwnościach losu. I co? Agregacik opuszczony. Pyk. Gaz ręczny, bo zablokowany jest na 1800. No i se lecę. Generalnie pole, na którym teraz uprawiam, to jest jakby jedno nasze duże pole podzielone na dwa. 40 hektarów jest ogółem, jest podzielone jakoś na 23 i 17. Z tego względu, że po prostu jakby to było za duże pole, żeby całe obsiać burakami, a mieliśmy na połowie buraki, pole kukurydzy, połowę kukurydzy, no i tak po prostu za duże to było, żeby zasiać całość jednego. A teraz w sumie nie wiem, jak to będzie, czy całe będzie kukurydzy, czy co? Nie wiem, kurde. Nie rozmawiałem z szefem na ten temat. Kazali jechać, to jestem. Ja tam takiej roboty to nie odmawiam. <laughs> Ale widzę, że Marcinowi zostało już tam nie za dużo. I na ten błąd, co tutaj mi mruga, proszę też uwagi nie zwracać. <laughs> Tak ma być. Dopóki się czerwone nie świeci, to można jechać. <laughs> No i co? Dosyć dawno mnie nie było na tym kanale, jak coś w polu robiłem, bo ostatnie to kurde chyba było talerzowanie. No, chyba talerzowanie było ostatnie. I to też talerzowałem tym 7.4, ale to było przed remontem silnika i wtrysków i pompy. W sumie to wtryski i pompa są nowe. Mam nadzieję, że teraz to będzie cykać, kurde. Ale no niestety moim zdaniem i tak z Valtrą ani z 7810 nie będzie miał szans. I no tak jak mówiliśmy z Nikodemem na filmiku z prezentacji tego ciągnika, jak tylko 7810 wróci z naprawy, to zrobimy takie przeciąganie liny 7.4 Valtra i 7810. Ja obstawiam, że wygra 7810, bo to będzie typowo mój ciągnik, już nie Valtra, Valtra zostaje dla Filipa. Bo to też takie było głupie to było trochę, bo jakby w sezonie cały czas jeździłem ja, jak Filip był na kombajnie, to transport ja ogarniałem Valtrą wszystko. Później uprawiałem też Valtrą, a jak był obornik, to Filip brał mi Valtrę, bo po prostu no zawsze to robił Valtrą. Też Valtra była kupowana dla Filipa, a ja tak jakby się trochę wjebałem w to. No ale póki dawali mi jeździć Valtrą, to było fajnie i też do momentu aż no niestety skrzynia nie jebła we Valtrze. Jak skrzynia we Valtrze poszła, to też różne spekulacje były na ten temat, że to moja wina, że to za bardzo dawałem mu po garach.
Wiadomo, ja tam uważam, że to nie była moja wina. Jak było, to też nie wiem. No ale w naprawie nie było tanie to, więc teraz po prostu każdy będzie miał swój ciągnik teraz. Wiadomo, Marcin ma 7.4, chociaż teraz też Valtrą jeździ, to też takie trochę nie do końca fajne. Ale no Marcin ma 7.4, tego, którym ja właśnie teraz jadę. Filip teoretycznie ma Valtrę, a ja teoretycznie będę miał 7.810. Już jesteśmy z Marcinem umówieni, że jak w żniwa, wiadomo, Filip w żniwa kombajnem, to nie będziemy się kłócić z nim jakby o ciągnik. Też w żniwa nie zawsze idzie też tak zrobić, że po prostu każdy ma ciągnik przez cały dzień, bo nieraz jest szybka akcja, szybko trzeba gdzieś którymś podjechać, któryś gdzieś musiał odjechać na chwilę. No i po prostu z Marcinem się umówiliśmy, że teraz nie będzie czegoś takiego, że po prostu się ciągnikami zamieniamy, tylko jak już to się przeczepiamy i tyle. No, pewnie nie widzicie, ale Marcin tam jednym ciągnikiem podjechał po drugą pryzmę i idzie teraz do Valtry i się gapi cały czas. Pewnie zaraz będzie jeszcze telefon, czy mu czasem za bardzo nie daje. Szczerze powiem, taka jest moja opinia. W sumie ziemia też jest lżejsza niż gdzie ja tam jeździłem tym 7.4 z tym agregatem, ale mi się wydaje, że trochę lepiej idzie niż przed tym remontem. Sprawdzę sobie w ogóle obciążenie na silniku, czy co dodaje to moc. O kurwa, znaczy kurczę, na pełnej mocy idzie. Nieźle. I co, może teraz tak sobie podjadę bliżej Marcina, żeby wam pokazać, jak to w ogóle ten zestaw wygląda, bo kurde, Nikodem miał przyjechać do nas chyba już, nie no, rok temu miał przyjechać na co w lato mieliśmy dużą akcję, później na jesień miał przyjechać, jakoś nigdy się nie udało zgrywać i chyba wcale tego rozrzutnika nie było na kanale. Ale no chyba będzie jechał z ostatnim. Chociaż jak sobie podjechał po drugą pryzmę, to nie wiem. Też jesteśmy, myślę, że wszyscy trzej, bo generalnie w polu w trzech robimy, to myślę, że wszyscy trzej jesteśmy spragnieni tej roboty w polu. Wreszcie, kurde, nie ciągle tylko te pieczarki. No ale dzisiaj dali mi ciągnik o 17, to nie wiem, o której zjada, ale pewnie za szybko nie zjadę.
A w sumie będę się mijać teraz jakby z Marcinem, to najwyżej wyskoczę na chwilę. I co? Od ostatniego filmiku nic się nie zmieniło. Nadal żona jest poszukiwana, nadal możecie wbijać na TikToka. W sumie dawno nic nie dodawałem, ale to dlatego, że się nic ciekawego nie działo, ale będą dodawane TikToki, jak tylko coś się będzie działo. Można śmiało wpadać. Nazwa na Instagramie, jak i na TikToku to M Marach. Tak jak Mikołaj Marach, ale tylko samo M. <laughs> Grubsza filozofia. No kurde. Mam nadzieję, że to dobrze widać, kurwa. Nie lubię tak na siebie patrzeć w lusterku. Może z Marcinem do ciemka będziemy, to będzie wojna, kto pierwszy światło zaświeci, ten przegrywa. <laughs> Nie no. Jak Marcin, jak rozrzutnik jest, to taka wojna się nie liczy, bo to wiadomo, trzeba wszystko widzieć dobrze. No co? I se jadę. Kurde, może zaraz wyskoczę. Dobra, ściągam na chwilę kamerę i najwyżej do Marcina podjadę i pojadę równo z nim, żeby wam pokazać. Kurde, nie wiem czy widać. Marcin aż koguta zaświecił. <laughs> O, teraz widać jeszcze pod zachód słońca elegancko. Kurde, żebym z kamienia nie dostał zaraz. No, a tam chyba widać, tam 6-3 jeszcze stoi. A jeszcze rozrzutnik pokażę. Rozrzutnik to w sumie nie wiem ile lat mamy, ale już dosyć długo. Większych awarii tam nie było przy nim. Teraz, aby przez tą zimę jakaś tam przekładnia była robiona, też nie jestem na bieżąco, bo wiadomo, szkoła, ja jestem pilnym uczniem, to się uczę. <laughs> Dobra, zaraz jeszcze kamerę na łeb zarzucę. Mała aktualizacja, już jest ciemno. Tam nie wiem czy widać, ale chłopacy już się zwijają. Przyjechał Filip jeszcze pociągnik i jeszcze chyba ojciec przyjechał wywieźć gnój, bo akurat we wtorki zawsze nam przypada. No co? Ja pewnie też niedługo zostanę zmuszony przez tatę, żeby zwijać na chatę, bo już coś wymyśla. <laughs> Ogólnie jest 8 marca, Dzień Kobiet, więc wszystkim paniom życzę wszystkiego najlepszego. I będę... Już chyba nie będę nic nagrywać, więc jakby co, to wpadajcie do Nikodema na live'y w poniedziałki, środy, piątki, niedzielę chyba. I nowy odcinek jest zawsze co niedzielę, więc wyczekujcie i czekajcie na nowy odcinek od nas z 7.8.10, bo jest warto, jest naprawdę zajebisty ciągnik, więc trzymajcie się, nara.